Siemano wszystkim, jest dzisiaj ze mną Ciastko, Grzesiu i Max.
Nie ma.
I gramy sobie na...
Halo?
<laughs> I gramy sobie na stronce C S G O Casino kropka net. I tutaj jest ruletka, crash game, to potem wam wytłumaczę, i takie saper, coś z, z, no coś takiego. I od razu wam powiem na początek, macie kod U C T I, który wpisujecie w zakładce afilacje, kod i dostajecie pięćset punktów za free i możecie sobie pograć. I jeszcze mam dla was skina do rozdania, jest to M K Desolate Space bodajże, z tego co pamiętam, macie na e- ekranie Well World, więc dajcie suba i trade linka w komentarzu i jakiś szczęśliwiec z was go dostanie. Dobra, i zaczniemy od ruletki. Mam tutaj trzy kolory, ja wybieram jakąś kwotę i stawiam na jakąś. Dobra, szybko, szybko postawił, a na czarne pięć tysięcy. Jeżeli wypadnie na czarny lub czerwony, to dostaję razy dwa, a na zielony chyba razy czternaście, nie? Albo coś takiego.
Mhm.
Dobra, i zobaczymy, co wpadnie. No i wypadnie. O! Jest czarny.
Nie.
Jeszcze.
A jest.
Aha, dobra, o i widzicie, wygrałem dziesięć tysięcy, czyli razy dwa. Dobra, teraz bym postawił dziesięć tysięcy. <clears throat> Na co proponujecie, koledzy?
E, ja bym zrobił taki e, kapi style i zielone.
<laughs> Dobra, dał.
A, bo ty na ruletce grasz.
No.
No, a ty myślisz co na Crash Game?
Na Crash Game'ie.
<laughs>
<coughs> Mówiłem ruletka, okej, dobra, dałem dziesięć tysięcy na czerwone, zobaczymy. A coś czuję?
No wygrasz.
A no.
Nie.
Jest!
Pa.
Ypa!
<laughs> Nie. Czekaj, tak, czerwony.
Jest! Ledwo minimalnie milimetr.
<laughs>
Ja, <laughs> dobra, to teraz wygrałem dwadzieścia, to to bym postawił dwadzieścia.
No, a potem tam, no.
Na które?
Na zielony dej.
Dawaj na zielone teraz, kapi style.
Łopa Kapi style.
<laughs>
Op, op, op.
Jak to siądzie?
Zielone, kapi style.
Dobra, dał na czerwone znowu. Nie wiem, kurde, no.
Nie no, miał być zielony.
Boi się, nie? To widać, że...
Tak, bo to ustawione było przecież.
No i patrz.
Patrz, zielone, mówiłem!
Patrz zielone, no i chuj ci w dupę!
Jaki rak, nie posłuchał.
No, a patrzcie, ile by wygrał, nie?
A skąd ja to z Maxem wiedziałem? No wiedziałem, wiesz,
<laughs>
<clears throat> Okej.
jak to działa.
Dobra, nie wnikam. <laughs> Jeszcze raz.
Ja mówię mu na zielone.
Dobra, na czarne czy czerwone?
My z Grzesiem...
Na zielone.
No już zielone, no.
No nie będzie dwa razy
<laughs>
No to dobra, no to
zielonego.
Wszystko się może zdarzyć.
czarne, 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 czarne.
Dobra, czarne dałem.
Wszystko się może zdarzyć.
Może zdarzyć.
Ja pitole, no. <laughs>
Pa, pa zielone! <laughs>
<laughs> Aj, aj,
Nie. Nie, czarny, czarny. A, dobra.
O, już kurde, tak.
słyszałem.
Odrobiłem.
Ło!
<clears throat> Dobra, ile jeszcze mam kasy? Zobaczyłem tu. W draft. trzysta trzy. Dobra, to może bym dał z pięćdziesiąt, co? Szybko, kurde. Doklikam. Dobra, pięćdziesiąt na...
To możesz pisać kwotę.
Czerwone.
No w sumie, dobra, czerwone, okej. pięćdziesiąt tysięcy na czerwone.
Aha, tu jest balans. Aha, ja tam klikam. Dobra, nieważne.
No tam, no, ry.
<laughs>
A.
K.
Nie zauważyłem. <clears throat>
Czerwień.
Ja. <laughs>
U mnie czerwone.
U mnie też czerwone.
Ta, jest czerwony.
No.
No, już by nie było tam, nie?
No.
Dobra, i tutaj mamy taki wykres, zaraz poleci w górę i stawiamy na, na przykład, ktoś tutaj postawił pięć tysięcy i jak teraz zastopuje, to będzie miał pięć tysięcy razy jeden, pięć, o, i teraz przegrało. I jeżeli się nie zdąży kliknąć, czyli jakby wypłacić, to się traci. Ok, postawię powiedzmy te pięć tysięcy, albo ok, pięć tysięcy, a dobra, nie zdążyłem. Od następnej rundy.
I co, jak na przykład kliknę stop teraz, to mam... Ile wygrałem?
Tak, i dostałeś...
E, tak, to wygrywasz. Nie? O, i patrz,
Aha.
Pro, robi ci...
dwa, dwadzieścia tysięcy razy jeden, pięć, ziomek wygrał dziesięć tysięcy. Ok.
Aha. Lol.
Twoją kwotę ci robi, nie?
Dobra, dam dziesięć tysięcy. Ok, place bet. Poszło, poszło. Jest dziesięć tysięcy.
Dobre to jest w sumie.
No to tam wczoraj graliśmy sobie, tak to tak można trochę zarobić, nie?
Dobra, dziesięć tysięcy i... Dobra, do, do dwóch bym spróbował, nie?
Nie, ja bym nie kusił losów.
Ja jeden pięć, jeden pięć, jeden pięć.
Dobrze, dobrze mnie znasz.
Dobra? <laughs> Ten domofon. I patrzcie, i wygrałem pięć tysięcy dziewięćset, tak?
No.
Dobra, teraz spróbujemy trzydzieści tysięcy. Ach, kurde, ostatnio był mnożnik sześć. Dobra, nie wiem, dojdę próbować. Spróbuję do dwóch.
O, dawaj.
Dobra, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, okej. I mam profit trzydzieści tysięcy. All fart. Dobra, dałbym pięćdziesiąt tysięcy teraz. Tylko że najgorsze, że to można na jeden zero cztery puścić start i od razu może przegrać.
Ale to tam zero cztery tylko ci robię, ci zero cztery, no dobrze ci.
Ta, ale mo- Oje, no i pięćdziesiąt tysięcy przegrałem.
O, widzisz? No i... No i...
I właśnie to jest to. Dobra, jeszcze raz spróbuję. A tym razem dwadzieścia tysięcy.
Yy, Grzesiu, mam pytanie.
dwadzieścia tysięcy.
No.
Cukierek albo psikus?
<laughs>
<laughs>
Psikus.
No i znowu, nie?
Dobra, no psikus, psikus, no i psikus, widzisz? <laughs>
No i to był właśnie psikus, no. Dobra, je jeszcze raz.
Niestety no.
<laughs> Jeszcze raz.
Jego zweryfikowała strona.
Będzie psikus pewnie znowu.
Psikus będzie na jeden osiem.
<clears throat>
Na jeden osiem psikus. jeden osiem psikus. A nie.
Dobra, na, na, na dwa. Okej. <clears throat> I mamy dwadzieścia tysięcy. Mamy balans trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy. Dobra, i teraz pójdziemy na e, sapera.
Dawaj teraz.
Teraz tak, jakby tutaj dać? Damy dziesięć, albo nie, damy dwadzieścia tysięcy. dwadzieścia tysięcy razy jeden tutaj jest, jest, że jedna bomba, trzy bomby, pięć, bodajże, tak mi się wydaje, tak? Ok, damy razy trzy, play.
I teraz tutaj muszę trafić dobre. O, okej, plus dwa tysiące dwieście dwadzieścia coinów i tutaj z tych pól mogę trafić na bombę i wtedy przegrywam wszystko. Dobra. Okej, trafiłem.
No to już tego nie widzimy.
Trafiłem. No. Trafiłem. Już mogę wypłacić.
Ja i zrobię każ... No właśnie, już bym sobie...
I mogę wypłacić i już mam zysk dwanaście dolarów, ale nie, spróbujemy dalej. Oj, na bombę trafiłem i straciłem dwadzieścia tysięcy.
No ale to...
Okej, jeszcze raz. Spró-, spróbujemy jeszcze raz z trzema bombami. Ach, dobra. Jest, trafiłem. No już! To może z jedną bombą, z jedną bombą spróbujemy. Może się uda. Dobra, trafiłem, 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 trafiłem. Dobra, spró-, spróbuję rogi, okej. Teraz tu, tu. No, na razie trafiam.
Ja bym sobie cash out zrobił już.
O.
No tak wiesz.
<laughs> Czekaj, czekaj. Trafiam, kurde, mam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć pól.
No to już bym cash out zrobił.
Dobra, okej. Cash out. I wygrałem trzydzieści chyba tysięcy punktów, tak? Tak. Linki do kolegów w opisie, do Instagrama i do fanpage'a też. I cześć.
<laughs> Yo!
Do widzenia, żegnam.